Pracując w zespole, dobrze jest określić zestaw praktyk, których przestrzegać będą wszystkie osoby pracujące w tym zespole, zarówno jeżeli chodzi o pisanie kodu, jak i wszystko, co z tym kodem jest związane. Jedną z takich dobrych praktyk jest już na samym początku określenie sposobu pracy z Gitem. Istnieją bowiem dwa sposoby wprowadzenia zmian do repozytorium: merge i rebase. Dzisiaj opowiem Wam o różnicach między merge'em i rebase'em, opowiem Wam też, dlaczego rebase jest tym preferowanym przeze mnie sposobem i pokażę Wam, jak robić to dobrze. Kamil Brzeziński, kanał Jak nauczyć się programowania. Zapraszam. Pierwszym sposobem, o którym opowiem, jest merge. Zaczynamy od głównego brancha, brancha master, na którym mamy dwa commity. Jest to nasz punkt wyjścia do wprowadzania zmian. Mamy do zrobienia jakiś feature, tworzymy więc naszego feature brancha, źródłem którego jest master. Tak więc na samym początku feature branch wygląda dokładnie tak samo jak master, mamy te same dwa commity. I pracujemy sobie nad naszym featurem, dodajemy tutaj naszym branchu jakieś kolejne commity, commit numer 1, commit numer 2. Uznajemy, że to jest już ten moment, kiedy nasz feature jest skończony i możemy nasze zmiany przenieść z powrotem na mastera. No ale właśnie, nad projektem zazwyczaj nie pracujemy sami. Jest więc duża szansa, że w momencie, kiedy chcemy nasze zmiany przenieść z powrotem na mastera, na masterze pojawiły się już kolejne commity. Mamy tutaj commit 3, 4 i 5. Co więc się dzieje w przypadku, kiedy teraz użyjemy komendy merge, próbując zmerge'ować nasz feature branch do mastera? To, co zrobi git, to w tym momencie na samej górze stworzy tak zwany merge commit i wszystkie te nasze zmiany w ten sposób na samą górę wrzuci do mastera. Spójrzmy teraz, jakby to wyglądało w przypadku rebase'a. Początek jest dokładnie taki sam. Tu jeszcze zapiszemy na górze rebase. Zaczynamy od mastera. Mamy tutaj dwa commity. Tu jest nasz feature branch. Na początku z tymi samymi dwoma commitami. Dodajemy nasze commity na feature branchu. No i to jest ten moment, kiedy znowu chcemy nasze zmiany przenieść na mastera. Na mastera, gdzie już istnieją kolejne commity. Przypomnijmy sobie jeszcze, jak to wyglądało w merge'u. W merge'u operacja była stosunkowo prosta. Braliśmy naszego brancha, braliśmy nasze zmiany. Git tworzył tak zwanego merge commita, wrzucał tutaj to na samą górę, nie zmieniając nic w historii. Merge zrobiony. W przypadku rebase'a wygląda to nieco inaczej, ponieważ jak sama nazwa wskazuje, trzeba zrebase'ować kod, sprowadzić go do jakiegoś wspólnego źródła. I to, co robimy w tym przypadku, to Robimy git pull na masterze, tak żeby mieć jego najnowszą wersję, w tym przypadku wersję z trzema nowymi commitami. Wracamy na naszego feature brancha i wykonujemy komendę git rebase master na tym branchu. I to, co się dzieje wtedy, to git zmienia nam historię naszego feature brancha. To, co się wydarzy, to nasz branch przyjmie teraz postać 1, 2, to są te commity, które mieliśmy już z mastera na samym początku. Następnie rebase doda te commity, które pojawiły się na masterze w międzyczasie, czyli 3, 4 i 5. I dopiero na samą górę git wrzuci nasze dwie zmiany. I teraz, przełączając się z powrotem na mastera i wykonując komendę git merge z naszym branchem, tak naprawdę zrobimy merge'a już z branchem w takiej oto postaci. Tak więc nasze dwa commity bez żadnych zmian pojawią się tutaj, na samej górze. Czyli zmiany, które pojawiły się na masterze przed naszymi zmianami, będą niżej w historii niż nasze zmiany. Głównym powodem, dla których w swoich projektach korzystam z rebase'a, a nie z merge'a, jest liniowa historia zmian i co się z tym wiąże, większa kontrola nad tymi zmianami. Spójrzmy najpierw na rebase'a. Tutaj powstały już kolejne dwa commity nad naszymi commitami, commit 6 i 7, i wyobraźmy sobie, że w tym momencie zorientowaliśmy się, że z naszym kodem jest coś nie tak. Na masterze jest jakiś błąd, jest jakiś bug, coś w projekcie nie działa tak, jak powinno. I szukamy miejsca, w którym ten błąd powstał. W przypadku, gdy rebase'ujemy nasz kod, jest całkiem prosto. Idziemy commit po commicie. Tutaj jeszcze było OK, tutaj też było OK. I dochodzimy do momentu naszych commitów, do naszego feature brancha, do commitów z naszego feature brancha i sprawdzamy, że któryś z tych commitów wprowadził błąd, wprowadził buga. W bardzo prosty sposób możemy zawęzić obszar poszukiwań, naprawić buga, wszystko jest OK. Jak to wygląda w przypadku merge'a? W przypadku merge'a sprawa jest o tyle trudniejsza, że idąc sobie w głąb naszej historii, również dochodzimy do momentu, gdzie znaleźliśmy błąd. Widzimy, że w przypadku commita numer 6 coś już było nie tak, a w przypadku commita numer 5 wszystko działało. Tak więc coś się musiało wydarzyć tutaj, w momencie merge commita. Ale nie jest to tak proste jak w przypadku rebase'a, żeby zobaczyć, co dokładnie się wydarzyło i co spowodowało buga.
Dlatego, że przełączając się naszego feature brancha, bardzo możliwe jest, że commity numer 2 i commity numer 1 wciąż będą działać zupełnie prawidłowo, dlatego że tutaj jeszcze mamy zupełnie inną historię. Nie mamy commitów numer 3, 4 i 5, które pojawiły się w tym momencie przed naszym merge'em. Tutaj w tym przypadku zrebasowaliśmy nasz kod, mamy liniową historię. Możemy zobaczyć, że w tym przypadku, w przypadku commitu numer 5 coś działało, tutaj nie działa. Ale mamy tutaj historię interakcji między tymi zmianami, między tymi commitami. W tym przypadku te dwie gałęzie są od siebie zupełnie odrębne. Nie wiemy, jak commit numer 2 wpłynął na commit numer 5 lub wpłynął na commit numer 4 i vice versa. Dużo trudniej jest w tym momencie znaleźć buga. Dlatego w moim przypadku preferowanym sposobem pracy z kodem będzie zawsze rebase. Zawsze staram się feature brancha rebase'ować regularnie, w zasadzie każdego dnia, tak żeby też ten etap merge'a naszych zmian był dużo łatwiejszy, żeby konfliktów było mniej, żeby mieć pewność, że zawsze pracuję na najnowszej wersji kodu. Teraz pokażę Wam, jak właściwie zrobić rebase'a w kodzie. Zaczynamy na branchu master. Jak widzimy, mamy tutaj dwa commity. Tworzymy więc naszego feature brancha. Jesteśmy już na feature branchu. Git log pokazuje nam te same dwa commity. Ok, możemy teraz coś na tym branchu skommitować. Stworzymy sobie nowy plik. Feature branch commit 1. Git status pokaże nam, że ten plik nie został jeszcze dodany do gita. Dodajemy plik 2 txt. Jeszcze raz git status. OK, nowy plik w repozytorium. Możemy skomitować feature branch commit 1. Dodamy teraz drugiego commita. Zedytujemy sobie ten plik. Feature branch commit 2. Commitujemy zmianę. Feature branch commit 2.
Zabrakło jeszcze tutaj słowa git na samym początku. Dobra. Git log. Jak widzimy, commit 1, commit 2 są to te commity, które mieliśmy na masterze oraz nasze dwa commity z feature brancha. Ok, jesteśmy gotowi do połączenia naszych zmian z masterem, do wrzucenia naszych zmian na mastera. W tym celu checkoutujemy mastera. W tym momencie master mógł już się zmienić, ktoś inny mógł wprowadzić jakieś zmiany, dlatego robimy git pull. Jak widzimy, coś się zmieniło, patrzymy w git logu. Mamy trzy nowe commity, commit 3, commit 4 i commit 5. Tak więc checkoutujemy z powrotem naszego brancha. Tu możemy skorzystać z małego triku, czyli checkout myślnik. Checkoutuje to ostatniego brancha, na którym byliśmy, więc nie musimy wpisywać pełnej nazwy naszego brancha feature branch. Jesteśmy już na feature branchu. Jeszcze raz git log. Przypomnijmy, jak to wyglądało. Commit 1, commit 2 oraz dwa nasze commity feature branch commit 1, feature branch commit 2. To, co robimy teraz, to git rebase master. I spójrzmy w historii, co się wydarzyło. Commit 1, commit 2, commit 3, commit 4, commit 5 i dwa nasze commity zostały wrzucone na samą górę. Ten moment git rebase master to jest też moment, kiedy będziemy rozwiązywać potencjalne konflikty. Teraz nie było konfliktów, ponieważ zmiany były w kilku różnych plikach, natomiast kiedy pracujemy z innymi osobami nad projektem, zdarzyć się może, że będziemy pracować w tym samym obszarze kodu, więc pojawią się jakieś konflikty, zmienimy razem ten sam plik i trzeba będzie te konflikty rozwiązać. To jest właśnie ten moment i tutaj też uczulam Was na to, zachęcam do tego, żeby rebase'ować kod jak najczęściej. Im częściej będziemy rebase'ować kod, tym mniejsze będzie prawdopodobieństwo powstania konfliktów, a gdy już te konflikty będą, to na pewno będą to konflikty dużo łatwiejsze do rozwiązania. Najgorsze, co można zrobić, to pracować nad swoim featurem przez tydzień lub dwa, potem spróbować ten kod zrebase'ować z masterem, spróbować zmerge'ować nasze zmiany i dziwić się, że mamy konflikty, z których nic nie rozumiemy, których nie jesteśmy wręcz w stanie rozwiązać, ponieważ tych zmian po prostu było za dużo. Kod rozjechał się zbyt mocno, tak, że rozwiązanie tych konfliktów staje się bardzo trudne, a czasem wręcz niemożliwe. Dlatego pamiętajmy o tym, żeby jak najczęściej rebase'ować kod. Dobrze jest z tego uczynić sobie taką dobrą praktykę, rebase'ować kod codziennie, dwa razy dziennie. Po prostu przełączamy się na mastera, pullujemy zmiany, wracamy na naszego feature brancha i rebase'ujemy kod. I rebase'ujemy, rebase'ujemy.
regularnie, tak żeby zawsze być na bieżąco ze zmianami, które pojawiły się na masterze. Ok, teraz mamy kod już zrebasowany. Możemy wrócić na mastera. Git log, przypominam, 1, 2, 3, 4, 5. I to, co teraz możemy zrobić, to używając komendy merge wrzucić naszego feature brancha. Spójrzmy teraz na historię. Historia jest już historią liniową. Nasze commity zostały wrzucone nad commit 3, 4 i 5. Jak widzicie, rebase nie jest żadnym rocket science, natomiast zachęcam do przećwiczenia tego workflowu. Wystarczy kilka razy zmerge'ować kod w ten sposób, używając wcześniej rebase'a, żeby ten sposób pracy z Gitem wszedł już nam w krew, żeby każdy kolejny krok podczas pracy w ten sposób był dla nas już czymś automatycznym i naturalnym. Do samego Gita jeszcze niejednokrotnie będziemy tutaj wracać. Będziemy rozmawiać o squashowaniu commitów, o cherry pickach, o tym, jak połączyć Gita na przykład z Bitbucketem i z tego poziomu tworzyć pull requesty. Będziemy rozmawiać o tym, czym w ogóle są pull requesty, o tym, dlaczego warto je stosować, jak z nimi pracować i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem na dzisiaj to już koniec. Wielkie dzięki za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, kliknijcie łapkę w górę, kliknijcie przycisk subskrybuj, żeby oglądać inne filmy z tego kanału. Jeżeli macie jakiś komentarz, jeżeli coś Wam się teraz nasuwa, jeżeli chcielibyście o czymś porozmawiać, również zachęcam do zostawienia komentarza. Wyświetlają Wam się teraz również dwie propozycje dwóch ostatnich filmów o tym, że warto być leniwym programistą i o tym, że warto pisać czysty kod, do oglądania których również bardzo, bardzo gorąco zachęcam. Na dzisiaj tyle, dzięki, cześć.